Siema, kochani, tu ja, Bobko810 i witam was w kolejnym odcinku League of Legends. Jest dzisiaj ze mną Kopytko. Powiedz, Kopytko.
Kopytko.
Jasiek jest ze mną, który gra pedalskim skinem zrobionym w Paincie. Oraz Łukasz. Łukasz, który nie odbiera na Skype'ie i gra Kennenem Karateką.
Kopyt. Kopytko.
Wczoraj jak graliśmy, tak cały dzień gadał. Nawet spamił tym na czacie.
Kopytko!
Jakiś gościu mu napisał kopytko od tyłu i zaczął się lać.
No, to jest czekaj. Oktypok. Nie.
Oktypok.
Nie, no tak.
Odcinek się nazywa Kopytko, okej?
Albo oktypok. <laughs>
Jak?
Oktypok.
Oktypok. Zapisuję, bo ja znając się zapominam. Już.
So must go on.
Z czym, który to, ej, co wziąć pierwsze? Stuna, nie?
Nie.
Q.
Nie, to takie coś, co się przyciągasz i go...
Dobra, spoczko. To Summoner's Rift.
Wziąłem Q.
Mam dzisiaj urodziny, się cieszę. 22 marca, pamiętajcie. Kopytko, jeszcze to napisał.
Patrz.
Co ty na nią bierzesz pierwsze?
Teraz wziąłem Q.
Ej, a co ty na nią maksujesz?
Q.
No, dobrze.
Nie wiem po co, znaczy to daje chyba...
Znaczy jest na atak speeda.
No bo nie ma... Dajesz. Nie lub...
Ezreala fokusuj.
A co robię? Nie dawaj jak został. A dlaczego robisz Lee Sinowi, powiesz mi? Fajnie mnie...
Mogłem jednak chyba stuna wziąć.
Fajnie coveruje.
Zdupcaj tego. Co?
Fajnie coveruje.
A co ja ci miałem zrobić, jak on w ciebie walił z autoataku?
No stanąć, ale on Q walnął na koniec. Q nie przenika.
Wiem. Patrz, te wesołe kropeczki za mną lecą.
Ale ja się odegram na nim.
Kółko grania.
Nie wziąłem... No wejdź tu do mnie, jesteś super, no AD carry ma tankować, nowa meta, kurde.
Last hituj sobie.
No może nie bij tego.
Ja mam to coś, że mogę za ciebie last hitować. Ale ja nie lubię, jak gościu za mnie last hituje.
Ale ja... No to... Nie rób tego.
Ale ja cię mogę wyhealować, czekaj.
Nie możesz!
To cię healuję.
Super, mam to gdzieś.
Chyba będę musiał jednak tego stuna brać. Ale to lepiej, żebym cię chyba wykilował, nie?
No jak chcesz, to bij.
Ej, w sumie na tego Lee Sina przyda się ten stun.
No bij jak chcesz. Tak, czek, ty las hitujesz za mnie, ja obijam.
Tak.
Lee Sin za nami, ty wiesz o tym. A
Ej, ten stun to strzał w dziesiątkę. Tu masz. Ona fajne, że ma w ataku takiego jakby taką hydrę po części.
to jest jak E masz, a ja jeszcze nie mam E.
Szybko się wtedy farmi. Ej, myślę, że łatwo się na nich odegramy.
To nie robi tak dużo, jak myślisz.
Znaczy, no wiem, że to nie robi aż tak strasznie dużo. Ja bym musiał tutaj zwardować. Kogo oni mają na dżungli? Lol, nie mają dżungli. My też nie mamy. Nie, my mamy dżunglę.
Mam E.
Mam W.
3.
<laughs> Siła.
To robi taki damage, że ja...
Oktypok?
Nie wiem, ale moje E robi taki damage, że ja nie mogę.
Kopytko. Oktypok.
Aha, już znam na pamięć.
Oktypok, dobrze.
Ej, sfokusuj tego.
Lisina?
Eza. Eza.
To czekaj chwilę.
No nie, nie czekaj. Ty wbij się na...
Ale dobra, no wbijaj się już. Tylko poczekaj chwilę.
Tylko nie...
Odpalę sobie tą barierkę. No chodź tu, mam stuna! Ja się pięknie... Dobra, teraz może... Ja się pięknie flashnąłem, zestunowałem gościa. Daj mi cię wyhealować. Ale laksa miałem.
Stunuj go, stunuj go!
Ej, co się maksuje? Stuna czy E?
Nie wiem, maksuj Q na przykład.
Lol, dlaczego ja ci nie daję tej farmy? Czekaj sekundkę.
Tu.
Nagrywam! Może jak masz...
I weź go stunuj może. Tylko...
Ej, dobra, S jest, to się lepiej cofnij. Odegra. Ej, spoko nam idzie. Czy jak sfokusujemy S-a, to ten linii sobie...
Musisz grać agresywnie, czego ty się boisz?
Wiem. Nie boję się, tylko range'a mi może nie starczyć.
Nie.
Dobra, walić range'a. Range. Ogarniasz to?
Rage.
Range.
Rage.
Łukasz nie ogarnia gry na saporcie.
Ty też nie.
Ale Łukasz zabiera kile.
No. A ty nie pomagasz ich robić. <laughs>
Nie pomogłem ci?
Uczysz się.
No właśnie, ja się pięknie tak flashnąłem po tego Lee Sina w ogóle.
A ja nie miałem jak dobiec, miałem...
Kind of magic.
Wbijaj się na niego. Nie bij już farmy, mam całe HP.
Ale piękny exhaust.
Stunuj go.
Nie mam. Stun!
Zostaw!
Fuck! To było głupie.
Co? Zabiłem.
No wiem, że zabiłeś.
Nie, to nie.
<laughs> Ale to było tak beznadziejne.
Dlaczego? Patrz.
Znaczy ja się po niego podwierzę, nie?
To...
Ja się podwierzę. Ej, maksuję się... Ja maksuję chyba Q, nie?
Kuba. Kuba, to nie było bezsensowne. Ty padłeś, ja zrobiłem double killa.
No, znaczy, no. Uczę się. Ej, co się maksuje? E czy W?
Nie wiem, ku.
Wygląda na to, że... Jezus Maria, nic się nie maksuje. Wszystko się jakby porówno chyba bierze. Z tego, co wynika tutaj.
Hamulca.
Ale wezmę E. Co zadaje?
Hamulca.
100 damage'a. To zadaje 70 plus AD.
Nie to robi więcej damage'a.
Znaczy Q zadaje więcej damage'a i stunuje. Tylko Q ma więcej damage'a, jak masz im więcej AD, tym więcej ma damage'a.
Dajesz, wstążka.
Czekaj chwilę na niego.
Lisi nie jest w tych drugich krzakach. Cofaj, cofaj. Średnio u mnie z maną.
Zostaw sobie manę na Q. Bo tak to będziesz tylko z autoataku nawalał. Ej, cofnij się.
Teraz nie bierze. U nie bierze many.
Co? No to no jak masz mocny autoatak, no to...
No, zmienili.
O Jezus Maria. Papa.
Bij tego! Super.
Co? Masz jakiś problem?
Nie.
On złożył barierę.
Mam połowę many tak na oko. Ile to kosztuje? 60, 60, 50. Ej, to mam ulta już.
A ja nie mam many. Ja po prostu będę...
Mogę cię wyhealować.
Nie!
Jak coś, to się do niego mogę przyciągnąć.
Coś to ja chcę farmić.
Oni to mają wardę, ja to wiem.
Ja ci nic nie zrobię. No mogę tylko...
Ej, weź, nie puszuj tak, bym w niego mógł w sumie wbić.
No nie, ale po co? My go nie zabijemy, ja nie... Ja mam tylko...
No dobra, okej.
Ja tylko doskoczę do niego.
Ja się cofam, jak będę miał 1000 hajsu. Ej, co ile ty masz tych ataków, jakby te... Cały czas masz ten efekt hydry?
No. To nie jest efekt hydry, tylko że wybucha.
No wybucha, no. Ona ma wielką power matnię.
Patrz, patrz.
Jak stoisz z maną?
Ja mu zjadę po prostu pasy. O. <laughs>
<laughs> Musiałaś E używać.
Bo jestem za OP.
Tak jak w docie, ten snajper ma ten atak, co mu zwiększa range. I jak to się maksuje, to możesz... Gościowi na przykład range'a nie starcza, a ty go tak obijasz, albo wieży nie starcza range'a.
Ej, najlepsze jest to, że jak ja strzelę, zostaje taki dymek, ogarnij. Tak jak...
Jezus, ten Lee Sin. Ej, cofnij, ja bym się w nich wbił.
Mam już pół many. To mana...
Ward.
Potrzebuję 180, dobra. Na ulta i na ulta. <laughs> Na W.
Twój ult to odrzuca, nie?
No, jak chcesz, to się wybijaj, tylko w Eza. Pamiętaj, że... Nie stunuj go. Dobra, jak... Nie, dobra, rób co chcesz, ja się dostosuję.
Fuck.
Dobra, bijemy Lee Sina. Dlatego używam ulta na koniec. Żeby ich odrąbać.
Tak jak w tym. Jak na Gravesie, żeby dobić. Czekaj, wyhealuję cię!
Nie, ja żeby dobić i żeby odwalić drugiego. Ej, nie bij tego, proszę cię.
Jak chcę cię wyhealować, no patrz, boom. <laughs> Cześć, zwarduję.
Nie bij tego, no błagam.
Wiesz, że możemy tak generalnie siedzieć na linii cały czas?
No co ty?
O, zaraz będę miał tysiaka, na Giant's Belta będę miał. Beefy Sworda masz? Kup sobie Beefy, zbieraj na Beefy Sworda.
Kuba, umiem grać.
No nie przeczę.
Mam.
Mogę się cofnąć? Ja się cofnę. <clears throat> Napiję się wody.
Jak zobaczę Lee Sina, to się cofnę.
Mhm. Oby on nie zobaczył cię pierwszy. Nawet potek nie potrzebuję.
Zobaczyłem Lee Sina.
Aatrox widuje tego. To jest stop feed.
A jeszcze się nie cofam. Jeszcze się nie cofam, mam 3000 golda.
Vel'Koz.
I chodź tu, ja patrz na moje te, manę i tak dalej.
Please. Masz full hapa. Ej, dobrze, że kupiłeś tego Vampiric Sceptera.
Mam 3000 golda tak w ogóle.
Po ilu to wybucha?
To wbijaj. Eza. A. Po co tego gonisz? Tego nie zabijesz. I flash poszedł sobie.
Tak. Ultował.
Dum, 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 dum. Dzięki, że padłem.
To ja odpali ulta.
Puść. Zostaw, zostaw to. Zostaw to.
Ej, ja mam szybkiego mana regena. Ile ja mam mana regena? Mana regen. 13 per 5 sekund.
Proszę, nie bij tego.
No nie biję, no tylko podszedłem. Tafu.
Nie ma mnie tam, nie wbijaj się.
Ej, dobra, ja bym się co, choć w sumie. Dobra, ja bym się cofnął.
Nie.
No czekaj, no nie mam many.
No bo jak się wytracasz i gonisz Lee Sina, jak masz 0 damage'a.
Już idę. Ej, listen to jest. Uważaj, bo on cię wykopie.
No super.
Jak widzisz, żyję. Lol.
No jak widzę, nie, kurde, nie wbijaj się samemu.
Ja się nie wbiłam.
No to Lee Sin się wbił, tylko on se przyszedł tak spokojnie za ciebie po prostu.
No właśnie o to chodzi, że nie.
No właśnie tak. On se tędy przeszedł tutaj, a ty se tu stałeś.
Przestań gridować, jesteś supportem, pamiętaj.
Ale ja nie griduję.
Tak to chciał zabić Lee Sina. I zmarnował flesza i większość many. I teraz się wbił w dwójkę. I ma pół HP i będzie się, że się cofa.
Jedna dobra akcja i ich zabijemy. Ramus kam. Czekamy, czekamy, czekamy.
Super!
Spuszujmy to może. Ej, chodź, ja tutaj ci nie farmię, ale...
No, przestań!
Przepraszam.
Super, jak Darmus wbił, ukradł farmę, skresował i się cieszy.
Leona. Nie, nie wskakuj, bo zginiesz, chłopcze. Ja mógłbym się wbić do niego, ale... To chyba by nie było. Cofaj!
O, Kuba, ogarnij się. Nice ult. Tak nie masz jak wbijać, jak nie ma mnie.
No i dobra, cofnij się.
Możesz przestać.
Tak, ja się cofnę. Tam, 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 tararam. I jakie ty masz staty? 6?
No ale patrz na moją farmę i farmę Eza.
6, 3. S jest mocno utwarmiony. Okej, git. Papcie. Ile kosztują papcie? Papcie, papcie. 300, dobra, nieważne. Choć w sumie sprzedam to. Kupię papcie. Pięknie. Nawet na potkę starczy.
Zabiłbym go.
Lol. Ej, jeszcze ulta będzie miał. On się tepnie i rzuci Q. Będę spamił.
Nie, bo barierkę.
Wow. Ej, ty naprawdę uważaj. Wow, Jasiek!
No co mówiłem, że mam barierkę?
Ten...
No pe. Nie bij się z nim.
Patrz, ile ja mu robię. Dobra, ja się nie biję.
Ty się wszystkim denerwuję, że ja mówię, mam barierkę.
Ale laga miałem. Ej, ten liściń się w ogóle nie trafia.
No co ty?
Słaby on jest. Ezreal ma tylko 3 deady?
Bo my Lee Sina zabijaliśmy cały czas.
No wiem, ale... Fokusowaliśmy Eza i kończyło się na tym, że zabijałeś Lisinę.
No bo S ma Escape System.
Dafo.
System. <laughs> A Lee Sin... Jak będę miał statika, to będzie masakra.
Czekaj, czekaj, ja już się wbijam. Znaczy już idę.
Nie kombinuj. Zaraz mam ci mówić.
Ale to było OP.
Był offensive flash. <laughs> No, bo ja dostałem ult...
Się flashnąłeś?
No, nie, bo ja dostałem ultem Lee Sina. On mnie tylko...
LOL, to ja patrzę i ja tego. Ja się w nich wbiłem, od razu w łuku i ulta puściłem. Ja chyba stunowałem Eza, dlatego ultowałem.
No, zestunowałeś obu. Nie wiem.
Nie wiem, a znaczy ja, wiesz, zestunowałem Eza na pewno, bo on stał i dlatego ultowałem.
Patrz, patrz.
Nakurwiam tureta. Na, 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 na.
Musisz nie bić.
No przepraszam, no. The fuck? <laughs> Czy to był ofensywny ult?
No, patrz, wieży już nie mają.
Chodź, cofnij. Jak można grać z tym skinem? Ten skin jest brzydki. Dobra, co?
Cofaj! <laughs>
Gdzie jest? Aha, dobra, SS był.
Też patrzyłem.
Please write SS mid. No siema, moi kochani, nie wiem, czemu nie nagrywam. Nie wiem od której, nie wiem, odkąd ja w ogóle nie nagrywam. Naprawdę nie wiem, czy od dawna, czy nie, czy od niedawna, ale przepraszam, jakbym. LOL, surrender! GGWP. GGWP. Moi kochani, w takim razie to było <laughs> koniec odcinka. Nie wiem, odkąd nie nagrywałem. Jakbym ominął znaczną część filmu, to przepraszam. A w takim razie komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i pożegnaj się, papa. Pa. Kopytko.